Witamy w firmie Schaper. Tu w Schaper stale mierzymy się z nowymi wyzwaniami. Dlatego tak ważne jest dla nas, abyśmy mogli polegać na naszych dostawcach. Przed nami kolejne wyzwanie. Prawidłowe planowanie i konfiguracja.
Konfiguration.
Rittal zapewnia najlepsze wsparcie podczas prac konstrukcyjnych.
Konstruktion. Die Lieferung
Dostawa jest zawsze realizowana na czas, nawet w ciągu 24 godzin. Byliśmy naprawdę pozytywnie zaskoczeni tym, jak dobrze Rittal przemyślał konstrukcję szafy sterowniczej VX25.
Wir waren sehr positiv überrascht, wie viele Gedanken sich Rittal beim VX25 gemacht hat. Ein Beispiel ist die geringere Zahl der erforderlichen Ausbauteile.
Jej zaletą jest na przykład niewielka liczba wymaganych dodatkowych części.
Die Umstellung auf den VX25 hat reibungslos funktioniert.
Przejście na szafy VX25 poszło jak z płatka. 20 mm dodatkowej głębokości montażowej pomogło nam w osiągnięciu wyższej gęstości upakowania. W przypadku szafy sterowniczej VX25 szyny pasują zarówno do poziomych, jak i pionowych elementów ramy, a ich montaż jest możliwy z boku i z tyłu.
Passen die Schienen sowohl an die horizontalen als auch an die vertikalen Rahmenteile und können von der Seite und von hinten montiert werden. Höherer Durchsatz mit weniger Fachkräften.
Wyższa wydajność przy mniejszej liczbie pracowników.
Das hilft uns weiter.
To daje nam przewagę.
Es ist nur ein Schraubenschlüssel erforderlich.
Wymagany jest tylko jeden rodzaj śruby. Dzięki numeracji otworów możemy teraz dokładnie określić pozycję montażu dodatkowych elementów.
Mit der C-Lenkung können wir die Montageposition der Ausbauteile jetzt exakt definieren. Schnellere Montage, schnellere Durchlaufzeit.
Szybszy montaż, krótszy czas cyklu.
Davon profitieren alle, wir und unsere Kunden.
Korzystają na tym wszyscy, my i nasi klienci.
Der VX25 ist so belastbar, dass man auch problemlos darin stehen kann.
Szafa sterownicza VX25 jest tak wytrzymała, że można nawet w niej stanąć.
Mit dem VX25 können wir deutlich Zeit einsparen.
Dzięki szafom VX25 zaoszczędzisz dużo czasu. Zadanie wykonane.
Herausforderung gemeistert.